Kia, movement that inspires.
Dzień dobry, witam serdecznie na kanale Kia Oczami Doradcy. Dzisiaj Kia Stonic wersja BusinessLine w kolorze Most Yellow. Zapraszam na krótki film, zapraszam na prezentację. Obejrzyjmy ten samochód z bliska. Kia Stonic, czyli nasz miejski crossover w segmencie B. 1.2 benzyna, 84 konie, wersja wyposażenia BusinessLine w kolorze Most Yellow. Most Yellow, czyli ten żółty, który tutaj widzimy. Chyba jeden z najbardziej charakterystycznych kolorów dla tego modelu, jeden z najpopularniejszych. Jest to lakier bez dopłaty, więc podwójnie fajnie. Oszczędność na lakierze, a i ten samochód z tymi czarnymi wstawkami wygląda mega atrakcyjnie, uważam. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to mamy wszystko, co w samochodzie być powinno, czyli system hamowania autonomicznego, oświetlenie full LED, reflektory full LED, kluczyk zbliżeniowy, ciemne szyby, relingi, jeśli ktoś planuje jakieś dalsze wyjazdy, wakacje, kierunki w lusterkach, felgi aluminiowe 16 cali. No i to są te full LEDy. Tak wygląda grill w wersji BusinessLine. Tutaj jest radar do hamowania autonomicznego. Tam na podszybiu to jest kamera do asystenta pasa ruchu i asystenta podążania środkiem pasa ruchu. Ładnie. I silnik 1.2 benzyna, 84 konie, czyli tak naprawdę chyba jeden z ostatnich wolnossących czterocylindrowych silników dostępnych na rynku. Fajne przełamanie. Tutaj szary, taki dość miękki bym powiedział plastik, tutaj czarny, no ale tu już twardy. Pełna elektryka, składanie lusterek, regulacja jasności zegarów, wyświetlaczy, wyłączenie start-stopa, monitoring ciśnienia w oponach odbywa się w oparciu o czujniki z ABS-u, światła auto, czyli czujnik zmierzchu, wielofunkcyjna kierownica, kierownica skórzana, ścięta u dołu, tutaj szara nitka, szare przeszycie. Ładna kierownica. Drugi poziom asystenta pasa ruchu, tempomat tradycyjny. Tak wyglądają zegary. 8 cali wyświetlacz, Android Auto, CarPlay w tej wersji są bezprzewodowe. Jednostrefowa automatyczna klimatyzacja i skrzynia piątka. No i pakiet zimowy, podgrzewane fotele, podgrzewana kierownica. Podłokietnik. Tutaj pewnie jest skóra eko, ale jest szara nitka, jest przeszycie, ładnie to wygląda. Podłokietnik ze schowkiem przesuwany.
Tradycyjny ręczny i fotel kierowcy. W środku materiał, po bokach skóra, skóra ekologiczna. Ale również szara nitka, ładnie to wygląda. Nawiązanie do tej szarej wstawki na drzwiach. Fotel z regulacją wysokości. Tu otwieramy wlew paliwa. Kierownica regulowana w dwóch płaszczyznach. Lusterko fotochromatyczne. Zajrzyjmy do tyłu. Ciemne szyby, tutaj również jest to przełamanie. Szara wstawka, tak samo na fotelu, po bokach dwa isofiksy. Środkowy pas jest trzypunktowy, tam na środku jest USB-A do ładowania urządzeń przenośnych. Kamera. Akcesoryjna mata bagażnika. Tutaj jest dwupoziomowa podłoga, więc tą półkę można podnieść również do góry. I tu pod spodem jest koło dojazdowe. Kieszeń w oparciu fotela pasażera. Tutaj jest miejsce na tą sprzączkę. Zresztą ona też tu jest podszyta, żeby nie stukała. W razie czego można też ją tutaj wpiąć. Fotel pasażera również z manualną regulacją wysokości, również podgrzewany. Tutaj są przyciski do pakietu zimowego. Schowek. Tutaj wyłączamy poduszkę czołową, jeśli jeździłoby tutaj dziecko tyłem do kierunku jazdy, i ta deska. Taki fajny szary plastik, przełamanie. Oczywiście to wszystko jest twarde, jak to w segmencie B, ale wszystko jest tak, jak być powinno, wszystko jest na swoim miejscu, ładnie to wygląda. Czyli nasz, że tak powiem, mieszczuch w segmencie B podniesiony do góry. Wersja BusinessLine L BusinessLine w kolorze Most Yellow. Cena cennikowa prezentowanego egzemplarza na rok produkcji 2023 89 400 zł brutto. I chyba ostatnie wolnossące 1.2 na rynku.
Tak wyglądają zegary. Kolorowy wyświetlacz na środku, po bokach ładne cyfrowe, ładne tradycyjne analogowe zegary. Kamera, dynamiczne linie. Kamerę można również włączyć w trakcie... A nie, nie można, przepraszam. To jest czujnik tylko. Podgrzewana kierownica, podgrzewany fotel z trójstopniową regulacją, tak samo u pasażera. Automatyczna klimatyzacja jednostrefowa. Wyświetlacz Android Auto, CarPlay w tej wersji są bezprzewodowe. Tu. I tutaj dodaj nowe i parujemy sobie z CarPlayem czy z Android Auto. Sprawdź tylne siedzenia, czyli mamy system informujący o możliwości pozostawienia pasażerów na tylnej kanapie. Światła z funkcją Follow Home, czyli one się będą jeszcze przez chwilę świeciły, za chwilę zgasną. Okres oczekiwania na taką konfigurację według ostatniego biuletynu wynosi do pół roku i z szansą na to, że samochód będzie szybciej. Osoby zainteresowane zapraszam do kontaktu. Panu Andrzejowi życzę tylko przyjemności z jazdy. Kolejna Kia, którą pan Andrzej odbiera z moich rąk. To chyba już będzie czwarta albo piąta. Nie będę tutaj teraz na głos liczył, ale dziękuję za zaufanie, dziękuję za zakupy. Zapraszam częściej i polecam się na przyszłość. Dziękuję, dziękuję, że obejrzeliście film do końca. Tradycyjnie proszę łapki w górę, subskrypcje, komentarze. To pomaga zwiększyć zasięg moich filmów. Dobrego dnia Wam życzę. Trzymajcie się. Tutaj kolejka aut przygotowanych do wydania.
Kia, movement that inspires.